Czy wiesz, że mając otyłego przyjaciela o 45% zwiększasz szansę, że w ciągu najbliższych 4 lat sam będziesz otyły? Dzisiaj opowiem Wam o takiej słynnej teorii, że jesteśmy średnią 5 osób, z którymi najczęściej spędzamy czas i chciałabym ją jednocześnie trochę obalić, ale też trochę potwierdzić, bo nauka bardzo dobrze przyjrzała się temu, jaki wpływ mają na nas inni ludzie i mają dużo większy niż nam się wydaje. Ale myślę, że Twoja babcia, mówiąc Ci, żebyś nie wpadł w złe towarzystwo, miała więcej racji niż coach. To słynne powiedzenie wzięło się od Jima Rohna. I ja się z Jimem Rohnem na pewno nie zgodzę z tym i badania też się z nim nie zgodzą, że chodzi o 5 osób, z którymi najczęściej spędzamy czas, bo wcale tak nie jest. Chodzi o 5 osób, które mają na nas największy wpływ. Zacznijmy od tego, że nie każdy, z kim spędzasz czas, ma na ciebie wpływ. To zależy od nas, od naszej rezyliencji, od tego, jak odporni psychicznie jesteśmy, ale o wpływie świetnie pisał Robert Cialdini w książce o wywieraniu wpływu na innych ludzi, którą bardzo Wam polecam. Gdybyśmy mieli potraktować tego Jima Rohna literalnie, to wyszłoby na to, że w pewnym momencie jedną z tych 5 osób był kurier, z którym wymieniałam dzień dobry, dziękuję, tu podpisać. Moja sprytna ściąga mówi, że wystarczy, że twoi przyjaciele palą papierosy, a o 61% wzrasta szansa, że ty też będziesz palił. Co więcej, wystarczy, że pali przyjaciel przyjaciela, ta szansa wzrasta o 29%, a przyjaciel przyjaciela przyjaciela by wzrosła o 11%. Oczywiście są osoby, które są odporne psychicznie i to one są jakimiś liderami, bo podobnie spektakularnie wyglądają badania w drugą stronę. Jeżeli ktoś z twojego grona najbliższych przyjaciół rzuci palenie, istnieje bardzo duża szansa, że ty też spróbujesz podjąć taką próbę. Takie rzeczy dotyczą nie tylko palenia papierosów, ale na przykład otyłości. Tutaj wystarczy, że twój przyjaciel jest otyły, by o 45% wzrosła szansa, że w ciągu najbliższych 4 lat ty też się staniesz. Przyjaciel przyjaciela o 20%. No to pomyślicie, że z papierosami jeszcze okej, ale co z tą otyłością? Więc zakładając, że twój przyjaciel spędza dużo czasu oglądając seriale, jedząc pizzę i chipsy i popijając to słodką kolą, z dużą szansą ty też dzielisz z nim część tego czasu i raczej nie spędzacie go biegając po parku, ani na wspólnych treningach na siłowni, tylko dostosowujecie się poniekąd do swojego stylu życia. Tak samo jeżeli twoi znajomi w trakcie przerwy wychodzą na lunch albo do KFC czy innego fast foodu, istnieje duża szansa, że się do nich przyłączysz, a jeżeli wszyscy zaczną zostawać na miejscu i przyrządzać sobie zdrowe lunchboxy, kanapki czy inne przekąski, to też pewnie w jakimś sensie będą mieć na ciebie wpływ.
Ja sama widzę, że odkryłam dużo wege przysmaków tylko dlatego, że część moich znajomych jest na diecie wegetariańskiej bądź wegańskiej. Łatwo jednak zinterpretować te badania źle i zacząć zadawać się z ludźmi, z którymi w pewnym sensie opłaca nam się zadawać, bo na tym zyskamy. Nigdy nie chciałabym, żebyśmy postrzegali znajomości w ten sposób, ale warto pamiętać, szczególnie jeśli wciąż się uczycie w szkole albo rozwijacie jakoś swoją karierę, że to, z kim się pokazujemy publicznie, ma duży wpływ na to, jak jesteśmy odbierani. Na przykład, kiedy ja wychodziłam co przerwę z koleżanką, która paliła papierosy, nauczyciele też myśleli, że ja palę i patrzyli na mnie bardziej krzywym okiem. Warto jednak zadać sobie pytanie, jak wpływają na nas ludzie, z którymi najczęściej spędzamy czas. Czy sprawiają, że czujemy się lepiej dzięki nim, czy gorzej? Czy rozwijają nas, czy wręcz przeciwnie, wysysają z nas energię? Ja myślę, że to są bardzo ważne pytania, na które warto sobie uczciwie odpowiedzieć i jeżeli czujesz się źle dzięki komuś, z kim spędzasz czas, to może wcale nie jest twoim przyjacielem. Warto też zwrócić uwagę na to, że coraz więcej czasu spędzamy z wirtualnymi przyjaciółmi, czyli z ludźmi, którzy mają na nas wpływ, ale działają w internecie. I tak samo jak śmieszy mnie mówienie, że każdy influencer ma wpływ, bo ciężko zainspirować swoją stylizacją tureckie boty, tak jednak muszę przyznać, że był czas wtedy, kiedy jedną z tych 5 osób był przesympatyczny kurier, kiedy większy wpływ miała na mnie Marta z kanału Codziennie Fit, kiedy oglądałam jej stories i ona pokazywała: hejka, jestem już po treningu. Wtedy sznurowałam buty sportowe i ruszałam na swój własny trening. A zanim powiesz, hej, ale na mnie to nie ma wpływu, to okej, bo ja sama też nie zaczęłam palić papierosów, ale te 61% jest faktem. I nie można powiedzieć, że skoro ty jadłeś śniadanie i wszyscy twoi znajomi, to nie istnieje zjawisko głodu na świecie. Warto jednak szczerze się zastanowić, jak wpływają na nas ludzie, którymi się otaczamy i którym pozwalamy na nas wpływać, czy dzięki nim czujemy się w życiu lepiej, czy gorzej, bo wystarczy, że przyjaciel przyjaciela jest szczęśliwy, by szansa na to, że my będziemy szczęśliwsi, wzrosła 6%. I może te 6% wydaje się niewielkie, ale gdyby ktoś Ci teraz powiedział, że o 6% powiększy stan Twojego konta czy oszczędności, to pewnie byś się nie wahał. A chciałam tylko powiedzieć jeszcze, że czytałam wszystkie Wasze komentarze. Nie na wszystkie jestem w stanie odpowiedzieć, ale oczywiście film o tym, czy można w szkole korzystać z telefonu komórkowego, co z zabieraniem go i co z korzystaniem na przerwie się ukaże, tylko potrzebuję trochę więcej czasu, także dajcie mi go. Taki film ukaże się na 10 tysięcy subskrypcji i 36 tysięcy followersów na Instagramie. Po prostu dajcie mi trochę czasu. Dziękuję.